Witajcie! W dzisiejszym odcinku będziemy wysadzali dwadzieścia pięć tysięcy bloków. Tak, pewnie się zdziwicie, że dwadzieścia pięć tysięcy bloków to niemożliwe, ale tak. W tym jest dwadzieścia pięć tysięcy bloków, jak sami możecie zobaczyć. I to jest jeszcze w środku wypełnione, więc no. Witamy na karuzeli wybuchów. Więc strzelamy za trzy, dwa, jeden. Dobra, dzieje się. Niech ma się dziać, coś się dzieje. Co tu się... Okej. Do tej pory nie było aż tak mocnego lagowania, więc... No. Są szanse, że mi wywali, ale nie musi mi tego wywalać. Ale jeśli mi wywali, to będę mega zadowolony. Ale jeśli, jeżeli mi nie wywali, to będę wkurzony. No i widzę, że mi nie wywali. Chociaż, chociaż może coś tam się stanie. Ogólnie, ogólnie jakby nie patrzeć, to to jest dwadzieścia pięć tysięcy, więc to nie jest żadne, to, to nie jest żadna malutka liczba, tylko dwadzieścia pięć koła. Jeśli myślicie, że to mała liczba, to policzcie sobie. Od jeden do dwudziestu pięciu tysięcy. Jeśli się nudzicie i myślicie, że to jest mało, to sobie policzcie. Nie zmuszam, nie zmuszam. O. Chwileczkę, ja tu sobie właśnie przelecę, żeby wam to wszystko pokazać, czy coś jeszcze nawet nie wczytało. Po prostu to jest teraz tego tak dużo i tak mi laguje, że po prostu sam nie wierzę, że moja konsola to wytrzymuje. To jest jak bomba atomowa. Czekajcie, bo tu się pewnie jeszcze nie doczytało. No, bardzo dużo się nie doczytało. Aż mi zaczyna lagować. Tutaj coś odwala. Nigdy nie miałem takich lagów, szczerze mówiąc. Wle-, wlecę to tak na ry-, dla ryzyka.
I oto wybuch. Aż takiej wielkiej katastrofy tutaj się nie spodziewałem. I to są właśnie całe obrażenia. Dosłownie tutaj coś się dzie- zadziało. Tu w ogóle masakra. Tam coś się chyba zadziało. O! O to mi chodziło. Tu się będzie jeszcze działo. Tutaj się w ogóle mi nie doczytało. Tylko odlećmy na chwilkę. No i to tak będzie sobie leciało. Tutaj są małe szkody, tam są największe. Tu, tu coś się dzieje. No, sami, sami to możecie sobie ocenić. Więc oto efekt. Konsola nadal żyje, więc no. Trzymajcie się i elo!